Dzień dobry, witajcie praktycznie na finiszu Vlogmas. Mamy, którym to dzisiaj mamy? No niedługo święta. Więc dzisiaj zabieram się za gotowanie. Tak, zaczynamy działać w kuchni. Jest idealna godzina, ponieważ mamy 12:30, a ja się wyrobiłam już ze wszystkim, z mailami, z vlogiem, który ma pójść niedługo o 17. 17, 17:15 live. Więc ja teraz tylko przygotowuję sobie kawkę, zjem pyszny tort, ale słuchajcie, też muszę się pochwalić, na spontanie, nie wiem, co mnie wzięło. Ostatnio upiekłam biszkopt, przygotowałam masę i wieczorem upiekłam swój pierwszy tort, także jestem bardzo zadowolona z tego, jaki wyszedł. Dzieciakom smakuje, nam bardzo smakuje, to znaczy, że będę więcej tych tortów robiła. Jakoś tak mi się zachciało po prostu wejść do tej kuchni. Czuję chyba już tą atmosferę świąteczną i mam ochotę po prostu zacząć przygotowywać świąteczne jedzenie. I zaczniemy sobie dzisiaj od śledzi, które marynowałam w mleku. Są w lodówce. Płaty śledziowe a la Matias, tak, chyba tak. I zamierzam przygotować śledzie po szwedzku. Tej wersji nie jadłam. Jadłam bardzo dużo rodzajów różnych śledzi, taki w wersji takiej bardziej słodkiej, takiej awangardowej, takiej totalnie innej, niżeli my mamy. I znalazłam w internecie przepis na śledzie po szwedzku. Jeszcze ich nie robiłam, tego nie jadłam, ale zamierzam je dzisiaj przygotować, więc poszukiwania trwały na owoce jałowca, ale mój mąż bohater znalazł, więc dzisiaj będziemy mogli to przygotować. A teraz, zanim zabiorę się za gotowanie, to mamy tort. Także kawusia i torcik, który sama upiekłam. No, można by było jeszcze sporo rzeczy dopracować, ale spokojnie myślę, że jak na pierwszy raz to i tak jest całkiem zacnie. W porządku, jestem gotowa, tak mi się wydaje, <laughs> jak to moja fryzura. Włosy związane, żeby nic tam się nie dostało do jedzenia. Więc oczywiście zanim zabieram się za gotowanie, to musiałam oczywiście wyczyścić <laughs> zlew, wyszorować. Wymyłam słoiki, które są gotowe na śledzie. I przejdziemy sobie teraz do śledzi. I pokazuję, jak to wygląda. Proszę bardzo, piękne płaty śledzia zamarynowane w mleku. Teraz je wypłuczę i pokroję w kawałki. Dobrze, zabieram się za płukanie śledzi. No, wyglądają bardzo ładnie. Więc Dzisiaj ostatni dzień, kiedy dzieci mogą pójść do szkoły, ponieważ nauczanie zdalne wchodzi od 20. I dzisiaj jeszcze się udało, pojechali na wycieczkę do Świętego Mikołaja, więc są bardzo podekscytowani, cieszą się, ale myślę, że chyba bardziej jestem podekscytowana ja, jak zwykle. Także cieszę się bardzo, że jeszcze skorzystali z tej szansy i po raz pierwszy przed nami nauczanie zdalne, bo wcześniej oni byli w zerówce i oddział... Bo wcześniej oni byli w zerówce, jak było to nauczanie zdalne i nie było takiej potrzeby. W sumie my się uczyliśmy razem w domu ze mną. No ja się tam dostawałam materiał i tam z nimi coś tam przerabiałam i tyle. Natomiast teraz, tak na serio, trzeba będzie... Już musieliśmy się zalogować na platformie, sprawdzić, czy wszystko działa. No i dzieci mega się cieszą. W sumie myślą, że będą mogły w międzyczasie grać, ale to niestety nie będzie tak dobrze. Okej, wylewamy mleko. Ja przy okazji od razu umyję to naczynie. Przecież to po śledziu, więc umyję i chyba jeszcze dodam do zmywarki, żeby nie śmierdziało. Teraz mam śledzie pokroić w kawałeczki. I tak sobie myślę, nie za duże, nie za małe. Sama nie lubię, jak są duże kawałki śledzi, więc takie centymetrowe chyba zrobię kawałeczki. Takie o. Mniej więcej, więc zabieram się za krojenie, bo trochę tego jest. Śledzie pokrojone, zdecydowałam się pokroić je w kostkę. Teraz zabieram się za cebulę. Była w przepisie jedna, ale ja mam taką malutką, więc musi być jedna duża. Dlatego zaraz pójdę po więcej. Tutaj proszę bardzo, jak zwykle pan pilnuje i zrobił sobie posłanie z naszych dywanów. No ale trudno. Przynajmniej wiem, że mnie pilnuje i kocha. Co nie, niuniu? Zmęczony, bo przed chwilą biegał za kurierami. Tak, musiał w błocku się upaćkać, pobrudzić podłogę, paczki przynieść. Więc dumny tutaj leży i pilnuje teraz swojej pani. Wszystko przyszykowane. Pieprz kolorowy, owoce jałowca, które było bardzo ciężko nam zdobyć, ziele angielskie, śledzie pokrojone, marcheweczka w plasterki, czerwona cebula w plasterki, liście laurowe z naszego drzewka, w ogrodzie jeszcze jest, chyba trzeba będzie je przenieść niedługo, żeby nie zmarzło. No i co robimy? I ucieramy w moździerzu pieprz, ziele, no i postępujemy według przepisu.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Po doprowadzeniu do wrzenia mamy dodać cebulę i gotować jeszcze przez 2-3 minuty. I teraz ta zalewa ma się gotować przez 2-3 minuty. Ten przepis, słuchajcie, znalazłam w internecie z jakiegoś bloga kulinarnego Caro in the Kitchen, więc jeżeli chcecie poznać cały przepis, to zostawię Wam link do tego bloga w opisie filmu oczywiście poniżej. Także zostawiam na 2-3 minuty tą zalewę, niech się gotuje. Później trzeba ją wyłączyć i niech ona po prostu ostygnie i dopiero wtedy, jak ostygnie, to będziemy mogli przygotować sobie słoiczki, które ja już tutaj pomyłam. Do takiego słoika wlewamy zalewę, śledzie, zalewa, śledzie i trzymamy w lodówce tak przez 3-4 dni. No i wtedy takie śledzie podobno są najlepsze. Także ja powiem Wam szczerze, że pierwszy raz coś takiego robię. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak te śledzie będą <laughs> Także naprawdę jestem bardzo ciekawa, jak te śledzie będą smakowały, gdyż jeszcze w takiej wersji śledzi nie jadłam. Także to jest moja pierwsza wersja taka po szwedzku, którą chcę przygotować. Natomiast drugą wersję również będę chciała przygotować na słodko i tym razem, słuchajcie, zrobię śledzie z czarną porzeczką. Śledzie z porzeczką jadłam w Szwecji i bardzo mi smakowały. Chyba to było z czerwoną porzeczką. Ja natomiast będąc w supermarkecie zobaczyłam czarną porzeczkę w puszce, więc stwierdziłam, że może warto spróbować. Także jedne będą takie śledzie, a drugie będą na słodko w moim wykonaniu. Zobaczymy, które będą smaczniejsze. I proszę uprzejmie. Uuu. Tak to wygląda i teraz zostawiam do ostygnięcia.
No i mam ciasteczko udekorowane przez synusia. A to dla mnie, o, jakie piękne ozdoby.
I to też dla ciebie.
No to trzeba na choinkę powiesić. A tu też masz?
Ja też mam jedną.
No to naprawdę piękne. Mama jest bardzo zadowolona. I jak to teraz powinno wyglądać? Więc z tej zalewy mam wziąć marchewkę, cebulę, ułożyć na dnie. Wszystkie dobroci wraz z przyprawami.
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree.
I taki słoik wstawiamy do lodówki, najlepiej na 3-4 dni i dopiero wtedy powinny być one najsmaczniejsze. Więc zobaczymy. Ja z tego myślę, że uda mi się jeszcze przygotować 1-2 słoiczki. Ciekawa jestem, naprawdę jestem bardzo ciekawa, <laughs> jak będą smakowały. Ale myślę, że będą dobre. Ba, muszą być dobre. I dzień dobry. Ach, zaczęło się nauczanie zdalne. Pierwszy dzień za nami. Nie, pierwszy dzień był wczoraj, słuchajcie, i poszło. Jestem zaskoczona, ale naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dzisiaj drugi dzień, trochę wcześniej skończyli. <laughs> Więc trzeba oczywiście coś zorganizować dla dzieciaków, ale właśnie zaczął padać śnieg, więc mama poprosiła, żeby się ubrały dzieci ciepło, założyły śniegowce, spodnie, kurtki, czapki, szaliki na śnieg i poszły porzucać pieskom zabaweczki przez jakieś pół godziny, więc mam chwilę, mogę się tutaj do Was odezwać, <laughs> bo jeszcze przy okazji kurier podrzucił mi buty. Ach, z tymi butami to długa historia, z pewnością słyszeliście o tych moich Chloe i tak dalej, odsyłania. W każdym razie znalazłam na Zalando bardzo podobne, tak mi się wydawało, że w tym stylu w sumie buty, bardzo niedrogie, więc szybciutko je zamówiłam i zaraz chciałam je sobie przymierzyć, więc chwytam kamerę i sobie przymierzymy. W sumie mam kilka nowych rzeczy, mogę Wam pokazać. Zaczęły się przeceny w H&M-ie, więc jak znajdę coś fajnego, to powrzucam Wam w ogóle linki w opisie filmu poniżej, ponieważ sama przeglądam rzeczy, więc mogę się również podzielić z tym, co takiego mam na oku, co planuję kupić i co mi się podoba. Więc jeżeli czegoś szukacie fajnego, to zerknijcie do opisu poniżej. W sumie byliśmy w mieście tak na chwilę.
Ja tak mam, słuchajcie, weszłam tylko do H&M, tak wiecie, rzucić okiem, bo dzieciaki na zewnątrz czekały z mężem. Ja tylko tak wejdę, mówię, wejdę tylko na chwilę, zobaczę, czy coś jest. Aha, bo pojechałam do TK Maxa, szukałam tych dziadków do orzechów, ale nie było. No i tak weszłam do tego H&M, tylko tak radar, zrobiłam taki, wiecie, zrobiłam tylko taki look i od razu coś mi wpadło w oko. No dobra, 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 dobra. Nie będę gadała, od razu Wam pokażę. I zobaczcie, co to jest. To jest taki, teoretycznie chciałoby się powiedzieć, że to jest to kamizelka, ale to jest taki płaszcz bez rękawów i w pięknym takim beżowym kolorze, praktycznie białym, no śliczny. I słuchajcie, to było przecenione ze 199 do 200 zł na 99,99. No i ja tam wykorzystałam swoje kupony, 20 zł, więc naprawdę zapłaciłam za to chyba 80 zł. No i strasznie mi się spodobało i tak stwierdziłam, że to będzie super do takich nawet zimowych stylizacji, jeżeli nie jest tak zimno, wiecie, kilka warstw, sweter i to można narzucić, ale na wiosnę, no jesień i tak dalej. No to jest taki kolor po prostu, który zawsze dobrze wygląda, więc chwyciłam. Więc zaraz sobie to może przymierzymy, pokażę Wam, jak to leży. I co takiego jeszcze nowego? Przywiozła mi koleżanka koszulę. Nie wiem, czy widziałyście, ja chyba nagrywałam Insta Story z tymi koszulami. Była biała z czerwoną spódnicą je skompletowałam i po prostu wyglądała obłędnie, ale stwierdziłam, że mam sporo białych koszul, więc sobie odpuszczę. Natomiast wzięłam taką zieloną z myślą właśnie o stylizacjach świątecznych. Także fajna koszula z takiej satynowej tkaniny, to jest wyprodukowane w Polsce, to jest firma Emo. Ja nie znam tych firm, ale poznaję dzięki butikowi Lovely i mojej Agatce. Złote guziki, bufki, poduszki na ramionach. Bardzo fajna, słuchajcie. Także myślę, że będzie fajnie wyglądała do takich świątecznych stylizacji ze spodniami, czy to ze skórzaną, tak sobie pomyślałam, czarną spódnicą. No naprawdę fajnie, więc to sobie może na spokojnie jeszcze przymierzymy, ale teraz, słuchajcie, jestem naprawdę bardzo ciekawa tych butów, także tutaj Was położę. I mam jeszcze paczuszki, przesyłki prezentowe, to też sobie możemy zaraz otworzyć. Jestem bardzo ciekawa tych butów. Dobra, wy widzicie pierwsi. Unboxing z prawdziwego zdarzenia. Chociaż buty były bardzo tanie, <laughs> więc może to nawet papier nie jest. No słuchajcie. Bardzo ładne. Oczywiście to nie są buty Chloe. Nie kosztowały one 600 euro, ale kosztowały niecałe 200 zł na Zalando. To jest Marks & Spencer Non-Leather Materials, czyli to nie jest skóra. Buu, a myślałam, że skóra. Ale wiecie co, i tak są bardzo ładne. I tak są bardzo ładne. Szukałam takich butów w tym stylu, więc mam nadzieję, że po pierwsze będzie rozmiar trafiony, a po drugie, że będą wygodne. Także ja szukam takich butów od długiego czasu. Cieszę się, że w końcu jakiś trafiłam. No i ten kożuszek mi się po prostu bardzo podoba, słuchajcie. Więc mierzymy.
Słuchajcie, ale numer. I buty zamiast 600 euro, czy tam ile tam to kosztowało, już nie pamiętam. 580 coś, no. To mam, słuchajcie, za 180 parę złotych. Jakie fajne, słuchajcie. I są dużo wygodniejsze od tamtych Chloe. Tamte Chloe po prostu były tak sztywne, słuchajcie, że nawet nie mogłam nogi zgiąć. Ale szok. <laughs> Wiecie, jak to wyszło? To wyszły reklamy. Teraz te cookies i te podpowiedzi, co chcemy. To jest niesamowite. Po prostu one mi podpowiedziały na Zalando te buty. Bo pewnie sama bym ich nie znalazła, mimo że tam sprawdzałam. Słuchajcie, buty są czadowe. Zaraz się przejdę. I wzięłam, słuchajcie, rozmiar 39,5, bo nie było 39, więc stwierdziłam, że lepiej wziąć większe. Super. Świetne. Świetne buty. Oj, słuchajcie, jestem w szoku. Buty są świetne. Dzieci się bawiły. Tak, będę zaraz wycinać pierniki, będę szukać. Proszę bardzo. <laughs> Ale buty są bardzo ładne, słuchajcie. No trochę szkoda, że to nie skóra, no ale nie można mieć wszystkiego. Ale jeżeli chodzi o look, to właśnie o taki mi chodziło. Są bardzo fajne i się mega cieszę, bo co najważniejsze dla mnie, są po prostu bardzo wygodne. Bardzo wygodne, więc ja Wam je podlinkuję, jeżeli one są jeszcze dalej w sprzedaży, dostępne. Ja wzięłam pół rozmiaru większe i są ok, więc też bym sugerowała, jeżeli macie taką możliwość, to wziąć. No i ja tu robię taki unboxing i nie włączyłam, słuchajcie, nagrywania, więc mam tutaj przesyłkę, niespodziankę od firmy Prima Biotic, więc otworzyłam, słuchajcie, takie małe opakowanie kolagenu. Ja już dzisiaj swoją dawkę wypiłam, ale to jest bardzo fajne, takie małe opakowanie na prezent. Myślę, że jak ktoś myśli o tym, żeby rozpocząć swoją przygodę z kolagenem, to takie opakowanie jest bardzo fajne. No i też na prezent niewielkie. Tutaj mamy witaminę C z czarnej porzeczki proszek. Ciekawe. I co się to dodaje do wody? No to jest dla osób na przykład, które mają problem z przełykaniem tabletek, to myślę, że takie rozwiązanie w postaci proszku jest po prostu bardzo fajne. Mikroorganiczny krem do twarzy, szyi i dekoltu. Nawilżająco wygładzający. 99,9 składników pochodzenia naturalnego. Z firmy Prima Biotic. I co tutaj jeszcze mamy? Mikroorganiczny żel do higieny intymnej z wyciągiem z młodego jęczmienia. Ciekawe. 100% składników pochodzenia naturalnego. To z pewnością wyląduje w mojej łazience. Także wow, bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie za prezenty. Ale jeszcze, słuchajcie, mam jedną paczkę, która jest po prostu wygląda tak ślicznie. Jestem mega ciekawa. Jest to również karteczka. Frohe Weihnachten, Merry Christmas.
Karteczka wspaniałych świąt Bożego Narodzenia życzy Blanka z rodziną München. I Blanka to jest kolejna moja podopieczna z programu 30 dni do zdrowego stylu życia. Słuchajcie, zaraz wystartujemy. Po świętach myślę, że na spokojnie się zajmę tym tematem, bo muszę zebrać sporą grupę do tego, żeby w tym roku wystartować również z programem, tak z petardą. Ja również będę przechodziła przez program, staram się zawsze przechodzić w styczniu, bo teoretycznie niektórzy mówią, że nowy rok, możemy zmiany tak naprawdę możemy wprowadzać w każdym momencie, nie tylko czekać na nowy rok. Oczywiście, że nie musimy czekać na nowy rok, ale ja lubię zrobić z nowym rokiem coś dla siebie i to jest po prostu taki pretekst do tego, żeby zacząć i dużo też jest osób również tak jak ja zmotywowanych do zmian. I my co takiego podczas takiego programu robimy? No, wprowadzamy naprawdę rewolucję żywieniową i w naszym stylu życia. Więc kochani, ja o tym będę więcej mówiła, ale jeżeli chcecie więcej jakby być na bieżąco, to śledźcie mnie na Instagramie. Ja z pewnością będę informowała, kiedy będzie live. Postaram się zaprosić moje osoby, które właśnie przechodziły przez ten program, które opowiedzą trochę o swoich doświadczeniach, bo nie chcę, żeby to tylko były gołe słowa w mojej wersji, tylko osób, które przez ten program przeszły, jakie miały efekty, jakie rezultaty i jak to wszystko u nich wyglądało. Bo generalnie my się skupiamy na zmianie nawyków żywieniowych. To nie jest żadna dieta, żadna magiczna pigułka, po prostu to działa. Także to jest najważniejsze. No i generalnie Blania powiedziała: Beata, czy mogę Ci coś wysłać? No oczywiście, no, będzie mi bardzo miło. I okazało się, że Blanka, słuchajcie, też ma swoją stronę internetową, tylko że Blanka mieszka w Monachium. I stronę internetową ma w języku niemieckim. I zajrzałam i też tworzy piękne świeczuszki. Czekajcie, jak to tutaj? I napisała również e-booka o świeczkach, przeczytałam, dość dużo się dowiedziałam i się okazało, że te świeczki sojowe można również wykorzystać nie tylko do palenia się w domu, ale również do masażu, aromatyczne spa i tak dalej. Wow! I trochę tego jest, słuchajcie, śliczne. Tutaj chyba mi wyjechało, proszę bardzo. I jest to świeczka Liyane Candle się nazywa, pięknie opakowana. Pierwsza świeczka w kolorze czerwonym. Nie ma tutaj napisane, co to jest za zapach. Ale bardzo ładny zapach. Ciężko mi opisać, powiem szczerze. I tutaj te świeczki bym powiedziała, że pachną jak takie ekskluzywne perfumy. Bardzo ładne, więc wszystkie osoby, które po prostu mieszkają w Niemczech, a wiem, że jest Was sporo, słuchajcie, dajcie mi znać. Ciekawe, ostatnio się zastanawiałam, kto jest... Ostatnio się zastanawiałam, skąd dziewczyny jesteście, które mnie oglądacie, bo wiem, że jest sporo z Was z zagranicy, wiele Polek, które się przeprowadziło za granicę i mieszka tam obecnie. I wiem, że mam widzów właśnie z Niemiec, dziewczynę mam nawet z Australii, z Kanady. To jest po prostu niesamowite i strasznie miłe, więc kochani, jeżeli mnie oglądacie, to proszę dajcie mi znać w komentarzu poniżej, skąd mnie oglądacie. A jeżeli oglądacie mnie z Polski, to może miasto albo województwo będzie, naprawdę jestem bardzo ciekawa. Koniecznie dajcie mi znać w takim razie, skąd jesteście, kochani. Następna świeczka w kolorze niebieskim. Ale Nigdzie nie widzę nazwy, może pewnie więcej informacji znajdę na stronie internetowej. Natomiast strona na chwilę obecną jest tylko w języku niemieckim, ale będzie również po angielsku. O, ten jest taki pudrowy zapach, także te świeczki bym powiedziała, że one pachną tak naprawdę ekskluzywnie takimi drogimi perfumami. I kolor fioletowy. I tutaj również jest taki, to są takie zapachy, ciężko, słuchajcie, mi opisać naprawdę, bo nie wiem, nie znam się na tyle na zapachach, żeby powiedzieć, co ja tutaj czuję. Jedynie co mogę powiedzieć, że to są takie zapachy intensywne, które kojarzą mi się z takimi drogimi perfumami, słuchajcie. Także bardzo ciekawe zapachy, jeszcze takich nie miałam. Fajnie, naprawdę, słuchajcie, mam tyle tych świeczek, że nic innego mi nie pozostaje, tylko po prostu zacząć je palić po domu. Także bardzo dziękuję, Blania, również gratuluję Ci i jestem strasznie dumna, że mam takich wspaniałych widzów. I kochani, jeżeli Wy macie jakieś produkty, które tworzycie, tak jak pamiętacie, ja w zeszłym roku robiłam akcję, żebyście mi przesyłali rzeczy, abym pokazała w filmie, aby wspierać takie małe firmy i po prostu, żeby więcej osób Was ujrzało, to oczywiście dawajcie mi znać, jeżeli chcecie, żebym Was pokazała. Tutaj oczywiście wspieram swoich widzów na tyle, ile jestem w stanie. Jest mi strasznie miło, dziękuję serdecznie Blanka za te świeczki. Także Blanka w ogóle jeszcze po programie, słuchajcie, to wzięła udział w maratonie, czy to półmaraton? Ten w Monachium? Blania, napisz w komentarzach poniżej, jakie tam były Twoje doświadczenia. No i być może namówię Blankę również do wzięcia udziału w takim live'ie, w którym opowie o swoich doświadczeniach podczas programu 30 dni do zdrowego stylu życia. Także kochani, to są chyba wszystkie moje przesyłki. Na razie chyba tego nie będę przymierzała, bo dzisiaj zaplanowałam robienie farszu na pierogi, więc kupiłam duże wiaderko kapusty kiszonej, grzybki, patrzcie, grzybków nie namoczyłam, więc chyba będę musiała jutro to zrobić. To może dzisiaj zrobimy pierniki. Generalnie zaplanowałam dzień w kuchni, ponieważ dzieciaki są w domu. Najmłodszy jeszcze jest w szkole, bo on jest w oddział przedszkolny, więc on jest w przedszkolu, więc stwierdziłam, że lepiej, żeby on był w szkole, żeby nie przeszkadzał tutaj uczniakom, bo wiem, że to byłoby trudne do ogarnięcia. No to dzisiaj po prostu spędzimy dzień w kuchni, będziemy gotować, wesoło będzie, śnieg pada, atmosfera świąteczna jest, także myślę, że będzie bardzo fajnie. Ale pięknie. Będę się zachwycać zawsze. A jak już tylko wyjdzie słoneczko i trochę poświeci, to robi się naprawdę pięknie. Więc znowu mamy śnieg i mam nadzieję, że będziemy mieć białe święta.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you
Dzień dobry kochani, jest jeden dzień przed Wigilią. Dzisiaj to nagrywam i dzisiaj <laughs> mam nadzieję, że ten vlog puszczę, więc produkcja w toku. Pierogi myślę, że zrobione, skończone. Teraz tylko to posprzątam. W przygotowaniu są pierniki. Dzieciaki już powyciągały foremki, ozdóbki, pisaczki. A ja jeszcze chciałam zrobić, jeszcze ponagrywać, ale powiem wam szczerze, że uciekł mi totalnie jeden dzień i myślałam, że mam jeszcze jeden <laughs> dzień w zanadrzu, ale okazało się, że nie do końca. Więc z tego miejsca, z mojej kuchni chciałam wam życzyć zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie najbliższych. I kochani, widzimy się po świętach. Na spokojnie, odpoczywajcie. Tak, widzę właśnie, że moje dziecko biega bez czapki. <laughs> Także kochani, wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną w tym vlogmas. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam troszeczkę tej atmosfery świątecznej, że razem sobie wspólnie pogotowaliśmy, podekorowaliśmy dom i spędziliście miło ten czas. Także dziękuję Wam serdecznie, kochani, za obecność, za wszystko i do zobaczenia.
Everyone knows that Christmas should be white. Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa. But I'm getting.